Cześć, jestem Zosia.
A w ogóle to ktoś cię tam zapraszał? To chyba babska impreza.
No coś ty, przecież ona jest jakaś dziwna.
Ja z nią gadałam kilka razy i wydaje mi się całkiem fajna.
No, chciałam tylko zobaczyć, czy masz jakieś fajne kontakty.
Teraz to przegięłaś. Nie mogłaś po prostu zapytać? Duma ci nie pozwala?
Nic się nie stało, wybaczam ci. A moimi najfajniejszymi znajomymi jesteście wy.
Hej, sorry za moje zachowanie wtedy.
Zupełnie wypadło mi z głowy, że mamy dzisiaj sprawdzian z angielskiego. Nic się nie uczyłam.
Nasza Kasia z tego znana zawsze jest przygotowana.
No dobra, przełożymy to na następny tydzień.
Yeah! Dzisiaj idziemy na klasowe lody. Idziesz z nami, prawda?
No nie, nie lubię, jak ktoś mnie tak namawia.
Spróbuję się czegoś dowiedzieć, ale wiecie co? Nie naciskajmy na nią.
Chcesz się razem pouczyć dzisiaj?
Mogę przyjść do ciebie?
Spoko.
Wow, to ty malujesz?
Nie ma się czym martwić, ale no dobra. Jak chcecie, to wam powiem. Kiedyś było mi tak bardzo przykro, że biegłam z płaczem do domu i potrącił mnie samochód. Nie tak łatwo znowu komuś zaufać, a szczególnie chłopakom.
Jejku, miałaś naprawdę trudne życie. Współczuję ci.
Nie martw się, masz nas. Nie będziemy ci już więcej na siłę namawiać.
Możesz na nas liczyć.
Jak to się stało, że dzisiaj jest dopiero środa?
Już tak cię zmęczyła nauka?
Ją zmęczyła, jak tylko doszła do szkoły.
Co?
Taki żart. Jak nie rozumiesz, to trudno.
Faktycznie, nie rozumiem.
Na to nie ma lekarstwa, Monisiu.
Jak to nie? Lenistwo jest uleczalne.
Chyba nigdy nie próbowałaś uczyć się z Moniką.
Otóż próbowałam, wiem, o czym mówisz.
Musicie tak po mnie jechać? Wam się zawsze chce uczyć?
No i w tym problem. Nie chce nam się, ale się uczymy.
Zuzia, a ty jakie masz lekarstwo na zmęczenie?
Na zmęczenie to najlepiej sen, a na lenistwo myślę o nagrodzie.
O jakiej nagrodzie?
Takiej, jaką sobie wymyślę. Wymyślam sobie nagrodę za zrobienie czegoś, czego mi się nie chce robić.
Sądzę, że to nie dotyczy nauki.
No faktycznie, lubię się uczyć. Zazwyczaj. Jakoś tak wyszło, że wszyscy uważali mnie za kujonkę. No i co tu dużo gadać, mają rację. Rodzice zawsze powtarzali mi, że o tym, kim jesteś, nie świadczy ile umiesz, tylko ile zrobisz dobrego. Ja myślę, że wiedza może mi pomóc zrobić dobre rzeczy. I po prostu lubię wszystko wiedzieć.
Masz dobrą pamięć, więc masz łatwiej.
To też da się ćwiczyć.
No to może pouczysz się z Moniką, zrobisz coś dobrego.
To ona nie umie się sama uczyć?
No widzisz, niektórzy potrzebują, żeby ktoś im czasem coś wytłumaczył.
Przecież uczę się sama, tylko potem mam jakoś słabe oceny.
Nie wiem, dlaczego tak wyszło, ale wszyscy w klasie próbowali jakoś wspierać Monikę i często umawiali się z nią na naukę. A ja jeszcze nigdy się z nią nie uczyłam. Może dlatego, że w sumie nigdy z nikim się nie uczyłam. No dobra, możemy się pouczyć, Monika. Czemu nie?
Nie wie, co robi.
Ale spoko, niech chociaż raz ona się poświęci.
Jak znam życie i te dwie dziewczyny, to wyjdzie z tego niezła parodia.
No to tymczasem miłej nauki.
Tak, miłej nauki.
Nie wiem, o co im chodzi.
Ja też nie wiem, ale może się dowiem. To do zobaczenia po lekcjach.
Co tak wam tu wesoło?
To co zwykle. Jak jest wesoło, to znaczy, że mają z kogoś ubaw.
No i tym razem z kogo?
No a jak myślisz?
Znając życie z Moniki.
Brawo, Kasia. Strzał w dziesiątkę.
A co takiego śmiesznego zrobiłaś?
Właśnie nie wiem, co oni ode mnie chcą. Umówiłam się z Zuzią na naukę po lekcjach. I to takie śmieszne?
No dobra, no to już rozumiem.
To znaczy co rozumiesz?
Nigdy nie uczyłeś się z Moniką, to ci tego nie wyjaśnię, ale powiem tylko jedno. Nie będzie łatwo.
Nam nauka wychodziła całkiem nieźle, prawda, Monika? Poza tym, że potem nie odzywałyście się do siebie przez tydzień.
Pamiętam to, to było dobre. Wchodzi Monika i Tola do klasy, trzaskają drzwiami, siadają jak najdalej od siebie. Nikt nic nie mówi i po chwili leci taka wiązanka, że Olek musiał zagadać nauczycielkę, żeby nie weszła do klasy i tego nie zobaczyła.
Dawno to było?
Jakoś w piątej klasie.
Dobra, to było raz. Ale potem jeszcze kilka razy nam się udało. Z trochę lepszym efektem.
Do najłatwiejszych charakterów Monika nie należy, no ale bez przesady. Przecież chodzi z nami na kółko matematyczne.
To prawda, są przedmioty, z których Monika jest naprawdę dobra.
Dzięki za docenienie moich mocnych stron.
Które są w mniejszości.
Ej, no weź.
No dobra, idźcie, spróbujcie.
Też jestem ciekawy, co z tego wyjdzie.
Okaże się jutro.
No dobra, Monika, na pewno pamiętasz ten wzór z poprzedniej klasy. Dodajesz to tu, dzielisz przez to, odejmujesz od tego i wynik zapisujesz tutaj.
Czy ciebie to pogięło?
No ale o co ci chodzi?
Specjalnie tłumaczysz tak, żebym nie zrozumiała.
Nie żartuj, naprawdę tak myślisz?
Przecież wiadomo, że jak tak szybko powiesz, to nic nie zrozumiem.
No dobra, powiem wolniej. Dodajesz to do tego. Potem
Jak tak dalej będziesz się ze mnie wyśmiewać, to możemy sobie darować.
Nie wyśmiewam się. Tłumaczę tak, jak ja to rozumiem.
Jak nie chcesz mnie uczyć, to po prostu powiedz. Dzwonię do Basi. Ona chociaż próbuje.
Co?
Trzy, dwa, jeden.
Już się pokłóciłyście? Na wszelki wypadek nie pojechałam zbyt daleko. Zaraz będę.
Widzisz, to jest przyjaciółka. Ona dobrze mnie zna.
Trzeba gasić pożar.
A długo już siedzą?
No, około z dziesięć minut.
Uuu, to trzeba się spieszyć.
Na miejscu wezmę Zuzię, a ty zostań z Moniką.
Biegniemy, bo źle się to skończy. Cześć, twoja siostra nas wpuściła.
Bardzo jest źle.
Mieliśmy się uczyć, a ona się tylko ze mnie wyśmiewa.
Jasne, ona jest jakaś nienormalna.
Spokojnie, spokojnie. Da się to jakoś opanować.
Zuzia, chodź na herbatkę, zaraz wrócimy.
Monika, ochłoń, my już to przerabiałyśmy. Ale przecież ona jeszcze dobrze cię nie zna. Chciała dobrze, próbowała.
Wiesz, właściwie z góry zakładałyśmy, że te korepetycje zakończą się niepowodzeniem.
No ej, próbowałam.
Każda z nas kiedyś próbowała, teraz wiesz już jak jest.
Jest fatalnie.
Niektórzy nie mają takiej łatwości w przyswajaniu wiedzy. Nauka po prostu ich przerasta.
Ale to nie jest moja wina.
W jakimś stopniu jej pewnie też nie. Pokażę ci, co teraz najlepiej zrobić. I jak? Trochę lepiej?
Myślę, że możemy zaczynać.
Skoro jesteśmy tutaj razem, to mamy szansę osiągnąć cztery razy więcej.
Monika, wiemy, z czym masz trudności. I ty też to wiesz.
Spróbuj się przez chwilę skupić i bez emocji.
Ten wzór, o którym rozmawiałyście, pamiętasz go?
Nie.
No dobra, to przypomnimy, ale wiesz, mogłabyś kiedyś nadrobić te zaległości.
No to jak już to mamy, przejdźmy dalej. Podstawisz to w to miejsce. Wiesz dlaczego?
Nie.
No to tym razem Zuzia ci wyjaśni. Jest w tym najlepsza.
Ta funkcja to złożona...
Nie, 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 nie zapędzaj się. Teraz nie możesz myśleć szybkością swoich myśli. Zwolnij, pytaj, sprawdzaj, czy rozumie.
Yy... Wiesz, co to za funkcja?
Wytłumacz mi.
To była chyba najważniejsza lekcja w moim życiu. Zrozumiałam, że jeśli coś umiem, to nie znaczy, że umiem to komuś przekazać. Przeceniłam moje kompetencje pedagogiczne. Właściwie teraz współczuję wszystkim nauczycielom. Czasami, żeby kogoś nauczyć, trzeba naprawdę wejść w jego głowę i kompletnie przestać myśleć o sobie. To trudniejsze niż myślałam. Podziwiam Karolinę i Basię, którym udało się zachować zimną krew w tej sytuacji. I Monikę, że prosi o pomoc, kiedy jest jej ciężko. Ja bym się zapierała. Wiem już, że ja mogę się od nich dużo nauczyć.
Jaka jest moja najgorsza ocena? Cztery. Chciałam powiedzieć, że y, nie, ja nie jestem gapą. Bardzo się dobrze uczę i y, nigdy się nie uczyłam z koleżanką, bo sama jestem w stanie się nauczyć sama. E, I bardzo lubię się uczyć, <laughs> ale e, nie na tyle, żeby się uczyć z kimś, bo niezbyt lubię się po prostu uczyć z kimś, po prostu wolę się uczyć sama. Nie jestem gapą.
Filmowa Monika jest dużym przeciwieństwem Moniki w realu, bo Monika w realu jest fajniejsza niż ta <laughs> na filmie.
Fajnie.
I No Monika potrafi się sama uczyć. Może czasami nie rozumie moich żartów, ale tak to dużo rzeczy kuma.
I bardzo łatwo się ze mną uczy. Czasami tylko nie rozumiem żartów, ale to czasami.
Moich żartów.
Nigdy się nie uczyłam z Zuzią.
Nie, wolę nie... Po- nie.
Mam powiedzieć coś na temat filmowej Zuzi.
Nie, o czymkolwiek.
W sensie na pewno ona gra taką osobę, która bardzo, bardzo lubi się uczyć, jest pilną uczennicą. Nie mówię, że tak nie jest naprawdę, chociaż czasami jest tak, że zapomnisz i się nie nauczysz.
A ty?
I wiem na pewno też, że w prawdziwym życiu raczej byś się nie umówiła z Moniką na, nau- na naukę.
Na naukę. Jakbym miała się umówić z Moniką, to pewnie by nie wyglądałoby to tak samo, bo pewnie byśmy się więcej bawiły.
Nie, byśmy się więcej bawiły, no właśnie.
No.
I byśmy się w ogóle raczej nie pokłóciły, bo em, nie.
Przy nauce się nie używa telefonu, o.
No właśnie, o właśnie, no właśnie.
I nie skarż...
Monika nie lubi moich psów.
Dokładnie to samo pomyślałam.
Tak, bo Monika się strasznie boi psów.
Bo Monika... Zuzi.
A Zuzia ma zawsze psy na dole i zawsze jak się do niej puka albo dzwoni, albo cokolwiek się robi, to e, psy zaczynają
Nie tylko Zuzi.
No jak normalne psy, zaskoczenie, no.
szczekać. No.
Zaskoczenie.
Monika przy nagrywaniu tego odcinka prawie zeszła tu na zawał, bo pies przyszedł do pokoju.
To, to jest straszne. Przyszedł do pokoju. Wow!
Są dużo dłuższe niż wygląda to na filmie.
Tak, są.
Zdecydowanie.
Bardzo dużo dłuższe.
Tak. Bardzo dużo osób się śmieje, gada, <laughs> krzyczy.
I wymyśla in, inne rodzaje
Ale...
I
tekstu.
Tak.
komentuje.
O.
O, to najlepiej, ale w sensie najgorzej, ale najczęściej.
No. No lepiej nam wychodzi.
Nie, najczęściej, ale dzisiejszy odcinek na przykład nagrywaliśmy cztery godziny.
I się myli dużo osobom. Typu mnie.
A będzie trwało pewnie jakieś trzy minuty ten odcinek.
Nie no, może dziesięć.
Pięć minut. No.
dziesięć? Hmm, czy ja wiem? No może.
No na pewno jest inaczej.
Tak, na pewno jest inaczej niż na filmie, bo e, tego tak jakby trochę nie widać, ale
I nie mówimy tego, co jest w scenariuszu. Mówimy kompletnie co innego.
tak. Nie zawsze taki jak jest w scenariuszu też e, jest, w sensie nie zawsze tak jak jest w scenariuszu mówimy, bo czasami zmieniamy scenariusz, no ale to tak.
I Monika, yy, ja chyba mówiłam, też właśnie Monika potrafi poprosić o pomoc. No tak samo jak na filmie, to potrafisz zrobić.
Mhm.
Chociaż raczej nie potrzebuję tej
Często.
I bardzo rzadko się z Zuzią kłócimy.
pomocy.
Jeszcze ani razu się nie zdarzyło, żebyśmy w tym roku się pokłóciły z Zuzią.
Szkolnym.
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 Szkolnym. Najbardziej w Zuzi lubię to, że cały czas mi pomaga, w sensie, no na przykład jak czegoś nie rozumiem, to właśnie mi pomaga.
O.
Ehm, na przykład na lekcji. Jakby nie umawiamy się, ale na lekcji mi to tłumaczy, a w Basi lubię to, że e, zawsze mnie pocieszy, jak jestem smutna na przykład, albo na przerwach ze mną siedzi i no i to jeszcze najbardziej Czy się
I to tyle.
Tak.
przyjaźnimy? Czy się przyjaźnimy?
Przyjaźnimy.
Tak, przyjaźnimy się.
Przyjaźnimy się, no. Tak we cztery, jeszcze z Karoliną.
Takie bestie, jej!
Karolina sobie poszła.
Śpiewa.
Co to było? Ktoś rypnął o podłogę. A ty, może to Karolina była. <laughs> Czekaj.